Cześć, z tej strony Głażewski Jakub, Forma dwa cztery H. Nagrania, które przygotowuję, mają tylko dwa proste cele. Pomóc Ci lepiej to wszystko zrozumieć i wdrożyć w życie. W końcu wielu z nas spędza mnóstwo czasu na szukaniu idealnej diety, najlepszego treningu, najbardziej optymalnego, a ostatecznie zazwyczaj tylko udajemy, że coś robimy, bo dla większości ludzi ważniejsze jest wyglądać na kogoś, kto próbuje, niż naprawdę osiągać cel. Mam wiele takich sytuacji z racji tego, czym się zajmuję. Regularnie spotykam ludzi, którzy uwielbiają opowiadać o swoich dietach czy planach na schudnięcie. Na przykład rozmowa dwóch kolesi na siłowni. Takich, co ewidentnie trochę się zapuścili i jeden z nich zaczyna swoje wywody. No wiesz, teraz nie jem ziemniaków, bo tłuczą. Albo opowiada z powagą o tym, jak je wyłącznie ryż, bo przecież to wartościowe jedzenie. I kiedy słucham tych filozofii, to raz, że nerwy mi puszczają, a dwa, że zazwyczaj są to jakieś totalne absurdy. Bo kiedy naprawdę wiem, jak to działa, to w głowie zapala mi się pytanie, gdzie są podstawy? Dlaczego pomija się najważniejsze rzeczy? Bo bez tych podstaw wszystko, co robisz, czy to na siłowni, czy w kuchni, czy w planie dnia, zwyczajnie nie ma sensu. I to jest największy problem. Ludzie skupiają się na detalach, zamiast zająć się tym, co naprawdę działa. Myślą, że jak wyrzucą ziemniaki, czy dodadzą ryż, to nagle stanie się magia. A przecież to tak nie działa. Wiecie, całe to odchudzanie, redukcja, budowanie formy, rzeźbienie, jakby tego nie nazwał, sprowadza się do dwóch głównych dźwigni. Pierwsza dźwignia to dźwignia kalorii, a druga to dźwignia ruchu. I teraz tak, jeśli twoim celem jest zmiana sylwetki czy wagi, to właśnie te dwie rzeczy decydują o efekcie. Nie ma tutaj wielkiej filozofii. Jak więcej się ruszasz, to wydatkujesz więcej kalorii, przez co tworzysz deficyt. Twój organizm potrzebuje więcej energii, niż mu dostarczasz. A jak jesz mniej, to dostarczasz tej energii mniej i też generujesz ujemny bilans kaloryczny. Najważniejsze w tym wszystkim, żeby wykorzystywać te dźwignie w sposób, który działa dla ciebie. Nie przesadzaj ani z jedną, ani z drugą. Najlepiej jakbyś znalazł balans, manipulował za, zarówno dźwignią kalorii, jak i ruchem. Dzięki temu efekty będą nie tylko skuteczne, ale i sensowne na dłuższą metę. No dobra, zostawmy na chwilę te aspekty dietetyczne i treningowe, a skupmy się na mentalnym podejściu, bo tutaj kryje się prawdziwy problem. Często widzę, że dla wielu ludzi ważniejsze jest samo staranie się. To, że wyglądają, jakby walczyli, robią z siebie męczenników. Dla nich samo staranie się staje się celem ważniejszym niż osiągnięcie faktycznych efektów. I to jest największa blokada, z którą się spotykam u ludzi. Tu nie ma co się starać, tylko robić rzeczy, które realnie przynoszą efekty.
A teraz spójrzmy na prawdziwe wzory, choć odbiegnę tutaj od realiów życia, życia codziennego, co nie zmienia faktu samego sensu, bo zobaczcie, Arnold Schwarzenegger, Ronnie Coleman, Kobe Bryant, mistrz koszykówki, ci goście, którzy osiągnęli absolutny szczyt, mają coś wspólnego. Ludzie, którzy trenowali z nimi, czy po prostu obserwowali ich na co dzień, są w szoku, bo oni robią tylko podstawy. Trenują, jedzą i żyją zgodnie z prostymi zasadami. Cała ich filozofia, cały sukces tych mistrzów polega na tym, że inwestują w fundamenty, a cała reszta dosłownie układa się sama. Robią tylko podstawy, nic więcej. I tu zaczyna się magia. Ludzie często mnie pytają, ale jak to jest możliwe? Jak twój podopieczny zrobił taką formę? Gdzie jest ta tajemnica? Jaki jest sekret? A odpowiedź jest zawsze taka sama. Sekret jest taki, że robił to, co trzeba i po prostu zapierdalał. A ludzie ciągle szukają sekretu. Szukają jakiejś magicznej metody, która pozwoli im ominąć rzeczy, które sprawią im jedynie odrobinę dyskomfortu. Bo w ich głowach sekret ma być czymś, co sprawi, że wszystko stanie się łatwe, przyjemne, bez żadnego wysiłku. Ale właśnie to jest dowód tego, że sekretu nie ma. Nie da się wprowadzić zmiany, nie zmieniając niczego w swoim życiu. No to jest proste i logiczne. Nie da się wprowadzić zmiany, nie zmieniając niczego w swoim życiu. Chcesz zacząć biegać? To nie ma bata. Musisz po prostu wstać i zacząć biegać. Nie ma żadnego magicznego sposobu, kurwa skrótu, który zrobi to za ciebie. Stawiasz jedną stopę za drugą, a potem kolejną. I tak to działa. I właśnie o to chodzi. Nic, absolutnie nic nie zastąpi twojego działania. No dobra, ale czy są jakieś blokady, które mogą cię hamować na przykład przed pójściem biegać? No są. I można wyróżnić takie trzy główne. Blokada umysłu, emocji i ciała. I tutaj jeśli chodzi o ciało, to nie oznacza, że musisz być w jakiejś niesamowitej formie. Nie musisz mieć poziomu tkanki tłuszczowej jak zawodowy sportowiec, czy wyglądać jak kulturysta. Ciało jest po prostu narzędziem. Klucz tkwi w tym, żeby znaleźć swoje wąskie gardło, jeśli, jak, jak to można nazwać. Jeśli blokada jest w twoim umyśle, to znaczy, że ciało może więcej, ale to głowa cię powstrzymuje, więc wtedy pracujesz nad umysłem. Z kolei gdy ciało nie nadąża, bo chcesz więcej i więcej, nie zmieniasz po prostu sposób działania i koncentrujesz się na fizycznym przygotowaniu. To są właśnie też dwie dźwignie. Chodzi ciągle o szukanie balansu między umysłem a ciałem. A tutaj w tym, o czym mówimy, głównym problemem są właśnie blokady umysłu i emocji. Ciało już jest gotowe.
Ono tylko czeka, żeby się wykorzystał. Nie musi być w jakiejś nadzwyczajnej formie. To głowa i emocje są tutaj decydujące. Zapraszam do lajkowania, jeśli się podobało, oraz subskrybowania, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pozdro!